Czytelnictwo jest jedyną sztuką, którą w naszych czasach da się obronić.
Nie czytać książki, gadać nie da, ale z których czynić można wiele.
To znaczy im robisz, nie sobie.
Czytanie jest tym dla umysłu, czym gimnastyka dla ciała.
Lektura dobrych książek jest jak najprzyjemniejsza i najbogatsza rozmowa z kimś mądrym. Kto miłuje księgi, nie miewa tęskności.
Czytania uczcie się od nas. Nikt nie czyta, my czytamy. Czytanie jest tym dla umysłu, czym gimnastyka dla ciała.
Lektura dobrych książek jest jak najprzyjemniejsza i najbogatsza rozmowa z kimś mądrym. Kto miłuje księgi, nie miewa tęskności.
Częściej sięgają po książkę kobiety.
Starsi nie czytają, młodzież nadzieja. Czytelnictwo jest jedyną sztuką, którą w naszych czasach da się obronić.
Witamy panią Sewerynę. O, to są ci, którzy, słuchajcie, byli u nas w poniedziałek. W którym czytaliście.
Cześć.
A my dzisiaj za zgodą urzędu tutaj właśnie, to są panie z urzędu, którym bardzo dziękuję, że, że zechciały przyjść i obserwować naszą akcję. Za zgodą możemy tutaj dzisiaj właśnie się spotkać i jako pierwsi usiąść na schodach naszego nowego, pięknego dworca i czytać książki. Także dziękujemy bardzo.
No, myślę, że oklaski się należą, podziękowania jak najbardziej. I oddaję już głos Kasi. Kasia ma tu jeszcze troszeczkę do powiedzenia, także przekazuję. Kasiu. Możecie.
Zebraliśmy się po to, aby włączyć się do ogólnopolskiej akcji Jak nie czytam, jak czytam. O godzinie dziesiątej wraz z uczniami z całej Polski ustanowimy rekord czytania w jednym momencie. Czy wszyscy zabrali ze sobą książkę? Podczas czytania mamy prośbę, aby wszyscy mocno trzymali kciuki, ponieważ dzisiaj uczennica z klasy pierwszej B Kasia Jelińska występuje na Mistrzostwach Europy w Czechach. Jeszcze raz przywitajmy przedszkolaków, ponieważ są to dzieci, do których nasi uczniowie chodzą czytać w ramach akcji Cała Polska czyta dzieciom. Włączyliśmy się do tej akcji już dwanaście lat temu i ona nadal trwa. Według badań sześćdziesiąt trzy procent Polaków nie czyta książek. Częściej po książkę sięgają kobiety.
Starsi nie czytają, w młodych nadzieja. Czytelnictwo jest jedyną sztuką, którą w naszych czasach da się obronić.
Dobre książki to przyjaciele, którzy nigdy nie zawodzą. Pieniądze i książki tylko wtedy pożytek przynoszą, gdy są w obiegu.
Nie czytaj ksiąg, z których gadać śmiele, ale te, z których czynić można wiele. Czytanie jest dla umysłu, czym gimnastyka dla ciała.
Lektura dobrych książek jest jak najprzyjemniejsza i najbogatsza rozmowa z kimś mądrym. Kto miłuje księgi, nie miewa tęskności. Uwaga, zostało dziesięć sekund. Proszę wszystkich o odliczanie. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem.
Byś chciała nam przeczytać? Do mikrofonu? Nie? Myślałam, że do mikrofonu byś chciała.
Ja po literkach czytam.
Tam dziewczynka też czyta właśnie. Tam dziewczynka też czyta.
Która czyta? Która umie czytać i by kawałek przeczytała?
Tutaj, ta chyba.
Ola, tam.
Chcesz przeczytać kawałek do mikrofonu?
Ja też chciałem.
Słuchajcie, w tym momencie czytają y, wszyscy w różny sposób i na głos, po cichutku, w różnych miejscach, y, w marketach, w przychodniach, y, na dworcach, myślę, że nie tylko my, że jeszcze inni. I czytają również na głos. I myślę, że jak sobie poczytamy trochę na głos, tutaj chcą nasi najmniejsi również przeczytać, to będzie bardzo fajnie. Także jak masz na imię, powiedz?
Ola.
Ola nam przeczyta fragment swojej książeczki.
Pewnego razu mysz Michał spacerowała po lesie w towarzystwie poddanych przyjaciół, zająca i borsuka. Szli tak razem do kapelusnika mieszkańcom lasu, strzelając wokół kulkami.
Brawa dla Oli! Słuchajcie, ona jest dopiero w przedszkolu, nie wszystkie dzieci potrafią czytać. Także wielkie brawa dla Oli.
Zerówce! Zerówce!
W zerówce jeszcze płynnie też nie wszystkie potrafią. Yy, kto jeszcze chciałby? Zapraszamy Bartka.
Geralt, hej, jesteś tu? Uniósł głowę z nad pożółkłych, szorstkich stron historii świata Roderika de Novebre, ciekawego, choć nieco kontrowersyjnego dzieła, które studiował od wczoraj. Jestem, co się stało, Nenneke?
Potrzebujesz mnie? Masz gościa. Znowu, kto tym razem? Duke Hereward we własnej osobie? Nie, tym razem to Jaskier, Jaskier. Twój kumpel? Ta posiokra ten truteń i nie rób. Ów kapłan sztuki, świecąca jasno gwiazda ballady i miłosnego wiersza. Jak zwykle opromieniony, słową nadęty jak świński pęcherz śmierdzący piwo. Chcesz się z nim widzieć? Oczywiście, przecież to mój przyjaciel. Nenneke! Żachnęła się, wzruszyła ramionami. Nie rozumiesz tej przyjaźni. On jest twoim absolutnym przeciwieństwem. Przeci- przeciwieństwa przyciągają się. Najwyraźniej. O, proszę, nadchodzi. Wskazała ruchem głowy twój słynny poeta. On naprawdę jest słynnym poetą. Nenneke. Nie bądź... Nie będziesz chyba stwierdzać, że nie słyszałeś jego ballad. Słyszałam, skrzywiła się kapłanka. A jakże? Cóż, nie znam się na tym. Być może umiejętność swobodnego przeskakiwania od wzruszającej liryki do obscenicznego świństwa to właśnie jej talent. Mniejsza z tym. Wybacz, ale nie dotrzymam wam towarzystwa. Nie jestem dziś w nastroju ani do jego poezji, ani do jego wulgarnych żartów.
Dzieci, Dorota Gellner. Wszystkie dzieci na całym świecie są takie same. Lubią skakać na jednej nodze i zanudzać mamę. Wszystkie dzieci na całym świecie lubią śpiewać wesołe piosenki i byle kamyk i byle szkiełko biorą jak skarb do ręki. Podobno dzieci na całym świecie bywają niegrzeczne czasem, lecz to nie u nas, nie w naszym mieście, tylko gdzieś za górą, za lasem.
Samochwała, napisał jak rzekła, samochwała w kącie stała i wciąż tak opowiadała. Zdolna jestem niesłychanie, nadpiękniejsze mam ubranie. Moja buzia tryska zdrowiem, jak coś powiem, to już powiem. Jak odpowiem, to roztropnie. W szkole mam najlepsze stopnie. Śpiewam lepiej niż w operze. Świetnie jeszcze na rowerze, znakomicie muchy łapię. Wiem, gdzie Wisła jest na mapie. Jestem mądra, jestem zgrabna, wiotka, słodka i powabna. A w dodatku daję słowo, mam rodzinę wyjątkową. Tato mój do pieca sięga, moja mama taka tęga, moja siostra taka mała, a ja jestem samochwała.
Wakacyjne życzenia długopisem zielonym, jak gałązka akacji, napisałam podanie do ministra wakacji. To podanie jest ważne, to o lecie i mowa, więc czytajcie uważnie wszystkie słówka i słowa. A jeżeli podanie zyska wasze uznanie, to podpiszcie się wszyscy pod tym moim podaniem.
A, to prosimy. Zosi dziękujemy. I Ola, proszę.
Jesteśmy Polką i Polakiem, dziewczynką fajną i chłopakiem. Kochamy Polskę z całych sił, chcemy, byś również kochał ją i ty, i ty. Ciuchcia na dworcu czeka i wszystkie dzieci pojadą nią, by poznać kraj. Ciuchcia pop niedaleko i przygód wiele, na drodze na pewno spotka nas. Jesteśmy Polką i Polakiem, dziewczynką fajną i chłopakiem. Kochamy Polskę z całych sił, chcemy, byś również kochał ją i ty, i ty. Kraj. Piękne, to zakochane, miasto wspaniałe, gdzie góry górą są. Kraków to miasto stare, w pięknej wary, Wawelu kielich mieszka smok. Jesteśmy Polką i Polakiem, dziewczynką fajną i chłopakiem. Kochamy Polskę z całych sił, chcemy, byś również kochał ją i ty, i ty. Teraz to już Warszawa, to ważna sprawa, to tu stolica Polski jest. Wisła, Pałac Kultury, Królewski Zamek i wiele, wiele innych miejsc. Jesteśmy Polką i Polakiem, dziewczynką fajną i chłopakiem. Kochamy Polskę z całych sił, chcemy, byś również kochał ją i ty, i ty. Toruń z daleka pachnie, to słodki Jamnik głosi Martyna, Wtedy kończył w Gdańsku, pochwalił rower, rozmawił, że dalej świat. Jesteśmy Polką i Polakiem, dziewczynką, fajną i chłopakiem. Kochamy cały świat, wtedy byś również kochał.
W takim razie myślę, że tym miłym akcentem zakończymy naszą dzisiejszą akcję. Chciałabym jeszcze raz podziękować wszystkim paniom z Urzędu Miasta i Gminy, które włączyły się do naszej akcji, zechciały przyjść, obserwować, być razem z nami. Dziękuję wszystkim uczniom, którzy uczestniczyli, Bartkowi w szczególności, że odczytał fragment. Dziękuję Dorocie, która zrobiła piękne transparenty, które mogliśmy nieść. Dziękuję nauczycielom, którzy dopilnowali, żeby wszyscy mieli książki, również z nami uczestniczyli, byli z nami. No i naszym najmniejszym bardzo dziękujemy. Słuchajcie, jeszcze raz wielkie oklaski, bo bez nich to ja nie wiem, co by było. Dziękujemy serdecznie, dziękujemy za cukierki, za balony.